I'm getting freaky. Yeah, what you gonna do when I come, come? Everybody know I'm a visual. Yeah, I kill it cold like a criminal. I'm everybody's type, but nobody can deny. 'Cause you know I get it, get it, 나는 아무리 봐도 I'm getting freaky. Yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky, freaky on, get that freaky, freaky. I'm getting freaky. Get it right, get it right. Get that freaky, freaky on. 챙겨 끄고 다 같이. Freaky. Yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky, freaky on, get that freaky, freaky on. Freaky. Get it right, get it right. 상관하지 마.
Grubeka wjebałem. Jeździła w nim przez jakiś czas.
A najlepsze kominiarki.
Słucham?
Najlepsze kominiarki.
One mają te jony, kurwa, srebra chyba, nie?
Nie wiem, najlepsze kominiarki.
No.
Bo są cieniutkie.
To też.
<laughs>
One mają jony srebra, wyjebane, cienkie są. <laughs> Kurwa.
No właśnie o to chodzi. Ja ją mam, kurczę, chyba z 3 lata. Albo lepiej. I ona nawet się nie rozciągnęła jeszcze.
Tak?
No.
Ty, dołączymy jakoś? Masz grupę ogólnie na Cardo, czy...
I ja mogę zrobić.
To stwórz, to my dołączymy do ciebie.
Kurwa, ja rękawiczki nie wzięłam.
Musisz wejść w parowanie. Ty też musisz wejść w parowanie. I ja muszę wejść w parowanie. Bez aplikacji, nie używaj.
A.
Patrz, jak to się robi. Przytrzymujesz ten przycisk. Jest parowanie. Ty przytrzymujesz, żeby było parowanie.
Mhm.
I u mnie jest parowanie. I teraz ja klikam. Wy nie. I zaraz u ciebie będzie grouping sukces, u ciebie będzie grouping sukces, a u mnie się skończy grupowanie i wtedy ja też dołączę.
Ale już mam.
Ja pierdolę. <laughs>
Master kurwa of Cardo, nie? Dziękuję.
No to jeszcze więcej protipów poproszę. <laughs>
Człowieku, wymasterowałem to, bo łączę się po prostu cały czas i zawsze mówię, dobra, to ja zrobię grupę.
O ciebie jeszcze nie słyszę.
Zaraz będziecie, bo u mnie patrz, jeszcze grupuję, nie?
A. A, no, no, no.
Zaraz u mnie przestanie, o teraz.
O, już.
Dzień dobry, witam.
Zajebiście.
Dzień dobry.
<laughs>
Taki tam protip, nie?
Elegancko.
A my pół dnia byśmy stali.
Ta.
No bo to, wiecie co, ta aplikacja ogólnie jest fajna, ale z drugiej strony czasem tam coś się psuje i tam nie dodaje i tak dalej, nie? A tutaj masz tak, że każdy musi wejść w parowanie i później ta osoba, która chce stworzyć grupę, czyli wszyscy jesteśmy w parowaniu, u mnie będzie nawet 7 motocykli, 7 Cardo, każdy jest w tym trybie.
No, no.
I jedna osoba, która tworzy grupę, raz kliknie ten przycisk. I wszystkich od razu połącza, nie? I ciebie na końcu, bo u ciebie dalej grupuje, sprawdza czy wiesz, nie ma, u mnie będzie grouping sukces i cyk, wracam do grupy, nie?
Ty.
I później to jest zajebiste, bo w sumie wiesz, jedziesz gdzieś, kogoś spotykasz i nagle słyszysz kogoś sobie gadkę, nie? Tak jak ostatnio ja jadę, a słyszę kolega sobie coś nuci pod nosem i on na autostradzie leciał w przeciwnym kierunku. O, siemano, nie? O kurwa, jest w szoku taki.
A te antenki dużo pomagają? Daj, wskakuj.
Zależy, bo ja ci powiem, mimo wszystko jak jest taki teren, jakiś tam powiedzmy kręty, u nas Irlandia jest taka raczej, wiesz, kręta i tam zarośnięta i tak dalej, dużo drzew, wiejskich dróg. To ta antenka tak sobie, nie? Jak po prostu jest taki teren, że jest mocno gęsty, jakieś tam domki, nie domki, drzewa, nie drzewa, to i tak zgubisz zasięg, jak możesz zgubić, nie?
A. No tak. <laughs> No, no.
Yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky, freaky on, get that freaky, freaky on.
Wiesz co, możemy od drugiej strony, chodźcie za mną. Podjedziemy. No to działa. Tak, tak. To jest typowy śmietnik. Nie wiem, czy widziałeś na grupach, szczególnie tych białostockich. No to jest właśnie typowy śmietnik, nie?
I'm getting freaky, get it right, get it right. 상관하지 마. I be on the top, top killer. I be on the top, top winner. I be on the top, top killer.
Lewo,
I be on the top, 'cause I own it, know it, I'm a reign.
O! Piznęła mnie.
I'm getting freaky, yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky, freaky on, get that freaky, freaky on.
<laughs> Chamy.
Freaky, get it right, get it right. Get that freaky, freaky on.
Chamy i prostyki.
신경 끄고 다 같이 freaky, yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky, freaky on, get that freaky, freaky on.
Jebany komar. Lata mi w kasku, a ja większy oddech wziąłem. Kręgosłup. To kończymy na dzisiaj.